Szanowni Państwo, prezydent Karol Nawrocki podpisał decyzję o wysłaniu polskiego kontyngentu wojskowego do Danii. Do trzydziestu żołnierzy będzie od trzydziestego września do trzeciego października wspierać duńskie siły w Kopenhadze, chroniąc kluczowe miejsca, wojskowe i cywilne, podczas szczytów Unii Europejskiej i Europejskiej Wspólnoty Politycznej na wyspie Amager. To odpowiedź na prośbę rządu duńskiego i serię ostatnich incydentów z niezidentyfikowanymi dronami nad lotniskami i obiektami wojskowymi w Danii. Premier Mette Frederiksen nazwała je atakami hybrydowymi. Dowództwo operacyjne R S Z informuje, że polski zespół jedzie ze specjalistycznym wyposażeniem do realizacji zadań ochronnych i antydronowych. Kopenhaga w dniach szczytów będzie zabezpieczana przez tysiące funkcjonariuszy i żołnierzy, także z państw sąsiednich. Traktujemy to jako oczywisty akt solidarności. Sami mogliśmy liczyć na pomoc naszych sojuszników dziesiątego września, w czasie ataku dronów, więc jest rzeczą oczywistą, że dziś podjęliśmy decyzję o wysłaniu kontyngentu za zgodą pana prezydenta, powiedział premier Donald Tusk. Podsumowanie. Krótka misja, jasny cel. Wzmocnić bezpieczeństwo podczas wydarzeń o wysokim ryzyku i pokazać spójność sojuszniczą w obliczu zagrożeń hybrydowych. Jak Państwo oceniacie decyzję o wysłaniu kontyngentu do Danii? Dajcie znać w komentarzach. Aby być na bieżąco, zasubskrybujcie.